Zasady zakupu nieruchomości w Tajlandii. Pełna własność czy dzierżawa? W Tajlandii cudzoziemiec może kupić nieruchomość w dwóch formach. Pełna własność, freehold, lub dzierżawa długoterminowa, leasehold. Freehold, pełna własność. Oznacza, że jesteś prawnym właścicielem nieruchomości bez ograniczeń czasowych. W tej formie można bez problemu kupić apartament. Leasehold, dzierżawa długoterminowa. Dotyczy głównie domów i willi, ponieważ cudzoziemiec nie może posiadać gruntu na własność. W praktyce oznacza to umowę dzierżawy ziemi zazwyczaj na trzydzieści lat z możliwością przedłużenia do dziewięćdziesięciu lat. Budynek jest twoją własnością, ale grunt pozostaje w posiadaniu państwa lub obywatela Tajlandii. Zalety freehold, pełne prawa własności, możliwość sprzedaży, wynajmu, przekazania w spadku. Zalety leasehold. Często niższa cena zakupu, dostęp do willi w najlepszych lokalizacjach, korzystne warunki podatkowe. Ważne, willę można kupić tylko w formie leaseholdu. Jeśli są Państwo zainteresowani ofertami nieruchomości na wyspie Phuket, proszę o kontakt.